Mamy tutaj dzisiaj kandydata do zmiany zawieszenia przedniego. Auto niestety przeszło ciężkie zdarzenie drogowe, mamy zgięty wahacz. No i będziemy dzisiaj zrzucać wahacze, wymieniać na nowe. No i wózek zawieszenia przedniego malować.
Dobra, dawaj na mnie. Krótka piła, Kuba się rozpierdolił na alejach, Audi jest rozkraczone.
What do? O, masełko.
Wyjątkowo długa przedłużka, Kuba.
Ono jest średnia.
Dobra, widzowie, mamy pierwsze mody, jest kamberek.
Do drugiej strony idziemy stąd.
Co kłało kamber pokazuje. Dobra, podniesiony.
Jest!
Jest.
Sukces po 2 godzinach roboty. Nie tutaj, bo to wygląda jak z Hondy wyjęte, kurwa.
Co ty mówisz?
No chodź zobacz.
No. Ej, ale ty tu masz trochę rudej.
No właśnie.
Jest gorzej niż u mnie na zawieszeniu.
Mówię ci, że tego nie było. I trzeba to będzie zrobić, kurwa. Wydech jest w strasznym stanie teraz.
Honda znak większości jednak jest.
Honda nie stoi w garażu.
Kuba, to ci przelot zrobimy. Co ty na to?
Chyba nie.
Ty, będzie demonetyzacja, ale na szczęście nie mamy monetyzacji, więc mogę to pokazać. Z warsztat dzisiaj, OG.
Tragicznie to wygląda. Hamulec stoi, bo w ogóle. <laughs> Ja pierdolę. Zostawić samochód na 3 miesiące. Tu masz taką śrubkę, masz taką tu w zwrotnicy.
Jaka jest procedura, Kuba? Pokaż. No. No.
No tam masz taką śrubkę.
No.
16 chyba z obu stron. Zaraz wracam, idę po jakieś kurde coś, żeby to wyciągnąć. Dobra, mam.
Co nie?
Ale śmierdzi, kurwa. Nie poszło ani trochę.
Patologiczny warsztat, Kuba. Kuba, czy tutaj obejmuje mnie jakiegoś rodzaju NNW, jak mi to spadnie na łeb? Czy nie?
Nie.
Nie będzie wypłacane następstwo nieszczęśliwego wypadku. Dobra, mamy wahacz! Ło! Kuba, weź, że tam powiedz, co się dzieje z lewej strony, pokaż.
Co? Z lewej strony jest Meksyk.
No to pokaż, że jest Meksyk, jak weź, że statyw, pokaż, że jest Meksyk.
Jezus, Kuba.
No spróbuj.
Nie spróbuję. Dobra, mamy tutaj problem skutek nieszczęśliwego wypadku. Wahacz został zdeformowany i koło się wbiło w nadkole, przez to teraz niestety nie można ściągnąć tego oto sworznia.
Stary, mówisz jak czubówna w dokumentalnych o zwierzętach.
Zaprezentujmy w takim razie.
I chyba, bo ja się muszę prezentować na tego, wiesz, tego rozsądnego człowieka w tym filmie.
Ty do rozsądnego?
No.
No to niezłe.
Znaczy kupiłem Audi, to już. <laughs> Ale nikt nie wie, że to mój samochód.
Okej, jest.
No cały wahacz się zgina, ale to gówno nie wyjdzie.
Udało się wyciągnąć jeden wahacz. Kuba sobie to weźmie na chatę i wybije poli. Będziemy jeszcze wózek wyjmować, tylko tutaj jest psikus taki jeden.
Są naprężenia takie, że sworzeń nie wyjdzie.
No.
To...
To auto to jest ciężki przypadek, Preluda to też jest ciężki przypadek niestety. Widzowie, wczoraj, nie wiem, który epizod będzie pierwszy, wczoraj przegwintowaliśmy śrubę w bloku u mnie. Polecam, dobry film będzie. Jeszcze dzisiaj będą mody robione układu dolotowego, bo tak się składa, że Kuba tu akurat ma Big Tube Simota. Tak o.
No tutaj robimy?
Ale to Kuba, ile to wygeneruje tyle mocy, że ja pierdolę.
On ma sobie Audi.
Ściągamy dokładeczkę, żeby był łatwiejszy dostęp od spodu i będziemy podnosić to.
Ściągamy dokładeczkę, bo chuj wygląda, a nie żeby łatwiejszy dostęp.
To też. Jest? Ty jest stary ćmetu masz martwą.
Juhu. No to tak, rozkładamy teraz osprzęt turbiny, żeby dostać się do kolektora, bo chcemy za niego podwiesić silnik taką belką tutaj, żeby można było zrzucić przednie zawieszenie i żeby silnik nam się nie zdupcył na ziemię.
Ale swojsko, Kuba.
To jest takie, no jest średnio.
Jest takie turbawka taka.
No jest takie trochę szaj, kurwa.
Turbinka. Taka. O, taka. Turbinka.
Trochę szaj jest turbinka. Dobra.
No jeszcze trochę. Czy wypniesz już? No, wyjdzie. Wyjmiesz tą rurkę?
Ururowanie.
Okej. Chłopie, logo Volkswagena, kluczyki do Volkswagena. Jest profesjonalny stelaż do podniesienia silniczka.
Teraz tu wlatuje 1.8, tu wyciągamy 1.9.
Jest porządny stelaż. Chyba czy wierzysz w powodzenie akcji?
Tak.
O, Bayern. Podała mokrą miskę olejową.
Niemieckie? Kurwa, no trochę mokra jest, trzeba przyznać. Ale to jest konserwacja, tak?
No to nie na łeb to będzie śmieszne, nie?
To czekaj, muszę to nagrać jeszcze.
Chyba złapałem cię.
Dobra, muszę.
Co to jest? A, obejma wpadła.
Co?
No.
I skrzynia mi się na łeb.
Nie mów tak, Kuba.
Ole mi w barku przeskoczyło.
No, słyszałem.
Kuba, jak naprawimy, to oficjalnie możemy zakładać warsztat samochodu.
Dobra.
O, dobra, poszło wszystko.
Ale żeś przedłużkę znalazł.
Fajne, nie? I poszło, widzowie, bez siły nawet.
Kuba fizyka na AGH, no to nie.
Fizyka na AGH.
No wie się to i owo, nie?
Pozdrawiam panią profesor, zaskoczyłem ją trójką. Dobra, szlifuję kołyskę, którą mieliśmy wyjmować, ale nie uda się to, bo jedna śruba się kręci, po prostu nie chce się odkręcić, więc prawdopodobnie urwały się spawy na nakrętce, która jest po drugiej stronie kołyski w nadwoziu. No i kurde, nie za bardzo chce mi się ciąć podłogi w samochodzie, żeby się do niej dostawać i ją spawać z powrotem. Także szlifuję to od spodu, co jest zardzewiałe. Na to jakiś rastop i podkład i jakiś, nie wiem, farba okrętowa albo baran. Zobaczymy, co tam będę miał. Ogólnie stan nie jest zły. Jak się tak spojrzy na to, tam jest korozja jeszcze, ale ta część była aha, w takim samym stanie jak tamta. Już jest czysto, prawie. Jeszcze tutaj, ale tu jadę szczotką. Tu jest nawet, gdzieś było, o, logo Audi, ale jest to wyszlifowane wszystko. Konserwacja podwozia to jest najgorsza robota, jaka może być w samochodzie. No i zapomniałem jeszcze powiedzieć, że część dalsza nastąpi pewnie, jak kupię sobie resztę części, które są mi potrzebne. Także do zobaczenia. Co mnie k***a podkusiło, naprawdę.